Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka i zapraszam do wysłuchania Waszego czytania na październik. To będą przesłania na najważniejsze aspekty naszego życia. Miłość, praca, finanse. Zobaczymy, jak minie nam miesiąc w ogóle, jak widzi nas góra i jakie chce dać nam podpowiedzi. Na koniec czytania weźmiemy kilka kart z Lenormand i zobaczymy niespodzianki miesiąca albo najważniejsze wydarzenia października. Przypominam, że warto też obejrzeć swój znak księżycowy, swój ascendent. Na pewno znajdziecie dla siebie tam informacje. No i oczywiście dziękuję wszystkim moim widzom, kto jest ze mną, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto wspiera. Ogromna wdzięczność wszystkim, kto pisze komentarze. I zachęcam nowych widzów albo widzów, którzy oglądają moje czytanie, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania. Będziecie na bieżąco z nowymi filmami i informacjami. I przechodzimy do Waszego rozkładu. Pierwszą kartę już Wam wyciągnęłam. To przesłanie od mistrzów duchowych. I Wasze przesłanie brzmi: ruszaj. Ta karta sygnalizuje, że przyszedł czas wyjścia z jakiejś historii, sytuacji, może nawet relacji, która Wam nie służy, albo nawet jest toksyczna. Jesteście też mocno wspierani przy każdej zmianie. Energia tej karty mówi o tym, że przyszedł czas na jakieś działania. Nie trzeba odkładać coś na później, co można zrobić w październiku. Jesteście wspierani w nowych początkach, nowych projektach, nowych przedsięwzięciach. I czas z tym wychodzić do ludzi. Innymi słowy, czas działać. Październik będzie wymagać od Was jakichś działań. Um. I też energia tej karty mówi o tym, żeby nie zapominać, troszczyć się o swoim zdrowiu fizycznym, duchowym, emocjonalnym, ponieważ energia Wam się przyda na październik. I dobre samopoczucie, ponieważ może być nasycony takimi sytuacjami, gdzie trzeba będzie działać i gdzie trzeba być aktywnym. No zobaczymy, co nam pokażą karty Tarota. Jak minie dla Was październik ogólnie? Ogólne tendencje na październik. As mieczy. No rzeczywiście, to nowe początki, przede wszystkim szczególnie intelektualne. Być może u kogoś nowe początki powiązane z mm, jakimiś prawnymi i formalnymi rzeczami, kiedy powinniśmy udać się do urzędu, do jakiejś instytucji, tam coś załatwić, być może nawet wywalczyć coś, uczestniczyć nawet w jakichś sprzeczkach, w jakichś takich sytuacjach, gdzie idzie walka o coś. To też energia, która zapowiada jakieś intelektualne projekty, tak, potrzeba uzyskać jakieś informacje, nauczyć się, być może wyjść z czymś, rozpocząć coś nowego.
To sprawy, które powiązane z medycyną, też jakieś badania na przykład, pogłębianie wiedzy w ogóle odnośnie zdrowia, co jest potrzebne mnie dlatego, żeby mieć dobrą kondycję fizyczną, co mi odpowiada, co nie odpowiada mojemu, mojemu organizmowi, no to ja od tego się odcinam, wyrzucam to. To też takie sytuacje, kiedy jest chęć odciąć się od czegoś właśnie i tutaj powtarza się wszystko z, właśnie z tym przesłaniem od mistrzów duchowych. Dla pewnej grupy byków przyszedł czas odcinać się od toksycznych sytuacji, historii, relacji. Nie ma co już siedzieć w czymś, co Wam nie służy. No i as mieczy mówi o jasności, że w jakichś pytaniach, gdzie brakowało właśnie jasności, ta jasność przychodzi. Ja rozumiem, o co chodzi i co dalej z tym robić. O też szkolenia, jakieś egzaminy i w ogóle przyswajanie jakiejś wiedzy, informacji, które potrzebne dla Was. No zobaczymy, jak widzi Was teraz góra i jakie chce dać Wam podpowiedzi. A góra widzi, że jesteście zwycięzcą, że dużo już osiągnęliście, dużo zrozumieliście. I mocno jesteście wspierani w pytaniach powiązanych z wygraną, tak zwaną, kiedy na przykład chcecie o coś zawalczyć, wprowadzić w życie coś, jakiś projekt realizować, tak? I uzyskać pozytywne efekty właśnie jakichś swoich działań, swoich projektów, jakie by to nie były projekty. Jeśli ktoś jest w jakimś konflikcie, przychodzi jakieś prawne tam rzeczy, które trzeba uregulować, podzielić, wyjść z jakiegoś konfliktu, no to jesteście mocno w tym wspierani, jest duża szansa, że wygracie, że osiągniecie swój cel. Energia tej karty też mówi, że jeżeli ktoś z Was jeszcze nie odnalazł swojego miejsca w życiu, na przykład gdzie chcecie mieszkać, to też jesteście prowadzeni. Czas tutaj podejmować jakieś decyzje, działać w pytaniach powiązanych z miejscem zamieszkania. Dla kogoś to może być remont, żeby stworzyć odpowiednią atmosferę tam, gdzie chcecie mieszkać. No to też pytanie powiązane z kupną, sprzedaż, remont, wynajem nieruchomości. Jakby w tych pytaniach jesteście mocno teraz wspierani. Zobaczymy, co u nas w sprawach zawodowych. Dla tych, kto u nas będzie pracować, no jeśli ktoś szuka pracy, to też zobaczymy. O, król kielichów mówi o tym, że dużo emocji, dużo zaangażowania w ogóle, dużo serca wkładacie w pracę. Może tak być, że tutaj odgra dla Was ważną rolę albo konkretna osoba, dla większości to będzie mężczyzna, jeśli kobieta, to w bardziej męskich energiach.
Albo jakaś instytucja, jakiś urząd, jakaś fundacja to może być. A Król Kielichów też mówi o tym, że tutaj będą takie sytuacje, gdzie trzeba mieć dobre wyczucie, gdzie trzeba skorzystać ze swojej intuicji, gdzie trzeba będzie empatia, umiejętność zrozumieć drugą stronę. Ale też ważne, żeby nie było tego nadmiernie, ponieważ Król Kielichów może dawać takie sytuacje, kiedy idzie nadmierne zaangażowanie, kiedy nasz stan emocjonalny może zmieniać się na gorzej i to wiąże się z pracą, szczególnie jeżeli ktoś ma jakieś trudności. As mieczy nieraz mówi, że jakieś formalne rzeczy, że jakieś umowy na przykład, bądź nawet jakieś konflikty, które dotyczą Was albo nie dotyczą bezpośrednio Was, ale też wpływają na Was. Może ktoś tutaj na etapie rozpoczęcia jakiegoś projektu, przedsięwzięcia i mocno w to będziecie zaangażowani. I też Król Kielichów mówi, że jakieś wsparcie możecie dostawać, że ktoś mocno popiera to, co robicie, komuś to mocno się podoba. Może wyrażać nawet swój zachwyt no, tym, co wy robicie, co by to nie było. Może ktoś wam mocno podziękować w tym miesiącu za waszą pracę. Jeśli ktoś szuka pracy, to tutaj możecie być zaproszeni na jakąś rozmowę kwalifikacyjną. Może iść praca od mężczyzny, bądź od urzędu pracy na przykład, bądź od jakiejś takiej instytucji, gdzie ona będzie zainteresowana Was. No, woda to też jakieś twórcze zdolności, kreatywne zdolności przydadzą się w październiku Wam dla wykonania Waszych obowiązków w pracy, nawet jeśli praca nie jest twórcza. I tak, co u nas w finansach? Sprawiedliwość. Tutaj jakieś wyrównania. Co to może być w pozytywie? To spłata na przykład jakiegoś kredytu, jakiegoś długu. Albo odwrotnie, może ktoś tutaj starać się o kredyt, o dofinansowania. Może ktoś rozpoczynać działalność bądź jakieś dofinansowanie. Jakby w tym kierunku sprawy idą do przodu. Możecie podpisać tutaj jakąś umowę albo zamknąć coś, że jakby nie musicie już za, co, za coś płacić. A A sprawiedliwość to też takie sytuacje, kiedy trzeba podjąć decyzję, dokonać wyboru. No i ważne dbać o taki prawidłowy balans pomiędzy braniem a dawaniem, ponieważ sprawiedliwość mówi o tym, że niewiedza nie zwalnia nas o, od odpowiedzialności. Jeżeli zrobimy coś nie tak, to możemy dostawać konsekwencje. No co to za konsekwencje? Co to może być? Przykładowo, jeżeli a, na przykład nie, jakby to określić, nie szanujemy na przykład czasu innych ludzi, jeżeli y, jakoś nie tak oceniamy ludzi, którzy zarabiają, którzy są bogaci, tak, jakby no to oczywiście będzie tworzyć negatywną karmę finansową. To też takie energie, kiedy jest jakieś poczucie winy, wstydu, że nie wolno być bogatym, no, tak, takiego typu rzeczy i jakieś karmiczne rzeczy, więc tutaj mm, mogą iść rzeczy tak zwane, kiedy spłacamy i mamy z głowy coś, ale możemy, tutaj trzeba być też uważnym i sobie i zrobić jakieś problemy, więc tutaj uważajcie z tym, żeby pożyczać pieniądze, żeby gdzieś tam mm, podpisywać jakieś umowy, kredyty, jakby wszystko trzeba sprawdzić. Tak, to może być i korzystna oferta dla Was, ale sprawiedliwość mówi o tym, że trzeba wszystko sprawdzać i potrzebna dokładność i zrozumienie, jakie będziesz mieć konsekwencje, jeżeli podpiszesz tą umowę, weźmiesz ten kredyt. I czy jesteś gotowy albo gotowa o tą odpowiedzialność ponosić jakby w dalszej przyszłości. Jakieś sprawy z osobą spod znaki, spod znaku waga na przykład. I zobaczymy dalej, co nam pokażą karty, co u nas w miłości. Tutaj wygląda na to, że pewna grupa byków będzie chciała zamknąć jakąś historię, jakiś związek bądź jakąś sytuację, odciąć się od tego i po prostu to zakończyć i mieć to z głowy. Albo tutaj idzie powtarzająca się jakaś historia, że ponownie wracacie do czegoś i to może być wcale niezłe. Też pokazane tutaj relacje na odległość, pokazane związki takie, kiedy e, macie partnera albo partnerkę innej kultury, z inną filozofią życiową. Niektórych byków tutaj takie historie nawet kiedy macie dwie osoby w swoim polu.
Król Pentakli przy Was to energia stały partner, albo jeżeli na danym etapie jesteś, jesteście singlami, tutaj w Waszym polu może się pojawić mężczyzna, bardzo poważny, może być gdzieś nawet z daleka, a nawet z zagranicy, a nawet mówić w obcym języku. Tutaj może chodzić też o takie historie, jeżeli ktoś jest w stałym związku, że gdzieś pojedziecie z partnerem, że możecie zwiedzać jakieś piękne miejsca. Może tak być, że jakieś, jakieś zmiany w życiu waszego partnera też na was wpływają. Zmiana pracy, zmiana w, w takim materialnych rzeczach. Na nowe energie dziesiątka buław. Pokazano dużo jakichś obowiązków, że możecie tutaj bardzo dużo wziąć na, na swoje plecy i po prostu <laughs> próbować to udźwignąć. Tu też takie sytuacje, może dlatego tutaj wyszła ta energia ruszy, że nie trzeba zostawiać wszystko na ostatni moment. Bo jeżeli mm, będzie zła organizacja, to będziecie musieli w jakimś momencie robić wszystko naraz i, i możecie działać w stresie, że nie zdążę, że się nie wyrobię z czymś. Więc zadbajcie o organizację. No i postarajcie się nie brać na siebie za dużo, ponieważ dziesiątka e, buław właśnie mówi o tym, że ledwie e, daje radę, żeby to wszystko udźwignąć. No i znów takie to pozbycie się jakiegoś balastu i obciążenia, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś kwestie finansowe. Że tutaj muszę coś dokończyć, coś ogarnąć i będę mieć lżej już. To też takie sytuacje, kiedy możecie mieć odczucie, że nikt mi nie może pomóc, muszę sama albo sam sobie z czymś poradzić. Tak to tutaj pokazane. I idziemy dalej. Zobaczymy, co dobrego dla Was. Co dobrego, co Was pocieszy.
Wyrównanie. Zobaczcie, jak powtarza się. Tutaj u nas sprawiedliwość i tutaj. To są podobna energia. Wyrównanie. Spłata. Może Wam ktoś odda jakiś dług, dosłownie w finansach bądź energetyczny. Uzyskacie to, co należy do Was. To jakieś dodatkowe pieniądze z urzędów, z instytucji, z pracy. To też sytuacje, kiedy coś zrobiliście dla kogoś i to pomogło i macie z tego satysfakcję, że komuś pomogliście, że zrobiliście coś dobrego. Albo wy, jeżeli wy będziecie gdzieś się zwracać po pomoc, po wsparcie, to ją dostaniecie w październiku. Co może być za minusem, ale oczywiście nie musi. A paź kielichów. Takie sytuacje, kiedy możemy zamartwiać się poprzez jakieś głupoty, <laughs> poprzez jakieś drobiazgi. Na to marnować czas, energię, na jakieś błahostki, nieważne rzeczy. Więc tutaj nie marnujcie czas na to, co nieważne. Nie nadawajcie uwagi temu, co nieważne. To spotkanie, z, spotkanie się z sytuacją, kiedy ktoś może Was traktować niepoważnie. Zachować się jak dziecko, przekładać odpowiedzialność na Was. Tutaj to mocno zaznaczone, że ktoś może przekładać odpowiedzialność na Was w jakichś pytaniach, czy to w związku, czy to w pracy. Ktoś czegoś nie umie albo udaje, że nie umie, no to zrób to za mnie. To jakiś stres powiązany z sferą miłosną, ale to takie rzeczy nie, nie, nie takie poważne. Kto w aktywnym randkowaniu, to może być jakaś randka dziwna <laughs> taka, bądź taka komunikacja miłosna, gdzie nie ma dobrego konektu, gdzie nie ma dobrego połączenia. Zamartwianie też o dzieci i o jakieś projekty nasze, tak, że coś będzie źle, że coś nie będzie piękne, że coś, nie, że coś się nie rozwinie. To też jakieś strachy, że a może ja jeszcze za mało umiem, a może ja robię coś źle, takiego typu rzeczy. Szczególnie jeżeli planujecie rozpoczynać jakiś projekt. Ruszaj wasze przesłanie, nie ma co się zamartwiać, wszystko dacie radę. Jeżeli nawet czegoś nie umiecie, nauczycie się w trakcie. I weźmiemy teraz kilka kart z Lenormand i zobaczymy najważniejsze wydarzenia miesiąca albo niespodzianki miesiąca.
Dwa i trzy. Tutaj można wybrać. Jeździec i kotwica. Tutaj do Was może przyjechać jakiś gość, przy czym coś takiego zaplanowanego bardziej. Albo możecie zaplanować spotkanie z jakąś osobą, przyjazd jakiejś osoby do Was, bądź Wy gdzieś pojedziecie, ale to idzie zaplanowane, że to zaplanujecie, bądź już jest zaplanowane i to tak się stanie. To jakaś nowa znajomość z perspektywą na coś długoterminowego. To inicjatywa w Waszą stronę konkretnej osoby, która chciałaby z Wami mieć długoterminowe relacje, czy to romantyczne, czy to biznesowe. Tak jakby możliwość ustatkować się. No i znów takie to nowe początki, pokazano, że coś możecie nowego, ciekawego zaczynać i, i to przyniesie Wam na dłuższą metę stabilizację. I to może być takim też długoterminowym i coś takiego, w czym możecie długo pracować, długo przebywać. Numer dwa. Tutaj wieża i mężczyzna. Spotkanie z mężczyzną w publicznym miejscu. To jakaś ciekawa komunikacja z mężczyzną poprzez aspekt pracy. To też załatwianie spraw w urzędach, w instytucjach i może Wam pomóc tutaj jakiś mężczyzna, bądź znów taki kobieta w takich bardziej męskich energiach. To taka zaradna kobieta, bardzo energiczna, inicjatywna kobieta może być. Może u kogoś flirt tutaj być powiązany z pracą, bądź dowiecie się, że komuś się podobacie, ktoś jest zachwycony Wami. Wieża to też załatwianie jakichś dokumentów, certyfikatów. To może być uczelnia, to może być służba zdrowia, może jakiś przystojny lekarz, <laughs> takiego typu historie, jakiś flirt właśnie w takich miejscach. Albo jakaś pomoc, protekcja w sprawach urzędowych od mężczyzny.
I numer trzy. O, tutaj szczury i kosa. No właśnie, jakby była potrzeba odciąć się od toksycznej osoby albo osób, albo toksycznej jakiejś sytuacji, od wampirów energetycznych. Mm. Jakby była potrzeba zneutralizować jakiś czynnik stresujący. Szczury i kosa mówi też o konfliktach, że tutaj możecie z kimś konfliktować, na to marnować czas, energię. Albo tutaj niektóre byki mają w swoim, w swoim polu osobę złośliwą, toksyczną, która będzie podkradać waszą energię. No, przy karcie kosa możecie definitywnie odcinać się od takich sytuacji, od takich historii. No to też takie sytuacje, kiedy jesteście w energiach braku, że ciągle się martwicie, że czegoś zabraknie, ale przy karcie kosa postanowicie, że ja już tak nie chcę. Ja nie chcę już o coś się martwić, ja sobie daję z tym spokój. Jakby wychodzicie z jakiejś stresującej energii braku. To też może być taka praca, potrzeba wykonywania takiej pracy, która dla Was ciężka i Wy ją nie lubicie. Że dosłownie trzeba zrobić coś, na co za bardzo nie macie ochoty, ale wiecie, że taka jest, no, jest potrzeba. Albo robicie coś, ulegacie na przykład, tak, że ktoś Wam wmawia, że to trzeba zrobić, przekłada na Was odpowiedzialność, ulegacie właśnie jakiemuś wpływu i coś robicie, co w ogóle nie powinniście robić, co nie chcecie robić, bo nie możecie odmówić, bo nie wypada odmówić. I po prostu robicie coś w stresie i z niechęcią. Tak to tutaj wygląda. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.